Wiadomości z Małopolski.
W piątek piętnastego grudnia odbyło się ponowne otwarcie zmodernizowanej siedziby Biblioteki Pedagogicznej w Nowym Sączu. W wydarzeniu wziął udział marszałek Witold Kozłowski.
Wszystkim nam się serca radują, jak widzimy to, co tutaj zostało zrobione. Jak tutaj jest miło, przyjemnie, jak tutaj jest funkcjonalnie, że jest miejsce dla każdej osoby, dla małego dziecka, dla młodzieży, również dla studentów, ale też dla nauczycieli, którzy przecież bardzo często korzystają z zasobów Biblioteki Pedagogicznej, bo tak szczerze mówiąc, to przede wszystkim dla tej grupy zawodowej oferta biblioteki jest skierowana.
Wnętrza sądeckiej biblioteki zyskały zupełnie nowy wygląd. Są miejsca dla dzieci, czytelnie dla dorosłych i wiele atrakcji, informuje dyrektor placówki Alina Marek.
To jest nowa oferta, to jest y, oczywiście wielki wysiłek organizacyjny i finansowy. Marszałek województwa małopolskiego pan Witold Kozłowski był niezwykle przychylny i kolejne środki przeznaczał na to, żebyśmy mogli kolejne i kolejne i kolejne pracownie organizować, wyposażać, żeby one wyglądały tak, jak wyglądają.
W ramach modernizacji przeprowadzono wymianę instalacji sanitarnej, elektrycznej i centralnego ogrzewania. Ponadto zakupiono nowe meble, w tym regały jezdne, wykonano montaż przeszkleń, trybun i sceny. Koszta inwestycji to blisko półtora miliona złotych. Dodajmy, że Sądecka Biblioteka Pedagogiczna posiada sześć filii w Gorlicach, Limanowej, Nowym Targu, Rabce, Zakopanem i Mszanie Dolnej.